No cześć, witajcie kochani. Sezon na grzyby nadal trwa. Ja oczywiście uwielbiam chodzić na grzyby, więc jestem codziennie w lesie. No i słuchajcie, wymyśliłam takie kotlety drobiowe z grzybami leśnymi. Zapraszam. Tutaj mam dwa filety z kurczaka, około 400 gramów, 150 gramów podgrzybków. Słuchajcie, możecie, jak nie ma już sezonu na grzybki leśne, możecie użyć oczywiście pieczarek lub boczniaków. Dwa jajka, pół cebuli pokrojonej w kostkę, tutaj tak jest około 60 gramów, dwa ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę, łyżka majonezu, dwie łyżki masła klarowanego, 40 gramów startego parmezanu, 1/3 łyżeczki soli, 1/3 łyżeczki pieprzu, 3 szczypty kurkumy i 1/3 łyżeczki papryki czerwonej. Pokroję sobie drobno grzyby i tu już mam ostatniego grzybka. Super, mamy to. Teraz pokroję jeszcze mięso w kostkę. Na talerz będę odkładać sobie. Włączam gaz pod patelnią i wrzucam łyżeczkę masła. I teraz wrzucam grzyby. Będę je chwilę smażyć, aż delikatnie się zarumienią. Ok, grzybki mi się już ładnie podsmażyły. Teraz dodam cebulę i będę smażyć parę minut, tak żeby cebula troszkę zmiękła. I teraz dosłownie na pół minutki przed końcem smażenia dodam czosnek, tak aby się z niego aromat wydobył. Dobra, wyłączam gaz, słuchajcie, i czekam, aż mi grzybki z cebulką ostygną. Teraz do miski wrzucam mięso, parmezan i jajka, majonez i przyprawy. Dodam jeszcze grzyby z cebulką i wszystko razem wymieszam. Tutaj, słuchajcie, możecie dodać sobie różne inne dodatki, ulubione oczywiście, takie jak na przykład, nie wiem, papryka czy szczypiorek, natka pietruszki. Ok, i mamy to, słuchajcie, teraz będziemy smażyć. Teraz na patelnię wrzucam część tłuszczu i teraz łyżką będę nakładać kotlety. Takie nie za duże, żeby się nam fajnie obracało.
Jak już się zrumienią, to je obracam i już je zdejmuję z patelni. Widzę, słuchajcie, że mi się rozwalają troszeczkę, chociaż nie wszystkie. Dodałam do ciasta jeszcze jedno jajko. I dodam jeszcze tłuszczyku. Kotleciki będę obracać. Tak jak widzicie, jedno jajko więcej, a jaką robotę zrobiło. Zdejmę je teraz z patelni. Dodałam masełka i wkładam następne kotlety. I zdejmuję kolejną porcję. Dodam tłuszczyku i nałożę kolejną porcję. I teraz dodam ostatnią część masełka i będą się smażyć już ostatnie kotlety. Ok, słuchajcie, i zdejmuję ostatnie kotleciki. Słuchajcie, kotlety posmażone. Powiem Wam, w całym domu pachnie. Już próbowałam, są przepyszne, polecam. Tak jak mówiłam wcześniej, możecie sobie tutaj dodać różnych innych niskowęglowodanowych dodatków ulubionych. Zamiast podgrzybków na przykład możecie dodać sobie pieczarki, boczniaki, jak lubicie. No cóż, smacznego Wam życzę i do zobaczenia niebawem.